Tylko staraj się nie spamić, bo wtedy
Ci to Robimy rekrutację pana Danonka.
Robimy rekrutację pana Donalda.
Do teamu, do teamu. Dobra, dobra. Musisz mieć co najmniej, bo były wyłączone.
Bo były wyłączone.
Bo kanał dla dzieci był.
Bo kanał dla dzieci był.
No chodź, no chodź.
Wierzę w to, no co to jest?
No, widzowie.
Podkreślam, że dopiero wstałem.
Serio?
Dobra, dobra.
Nie. Nie, no niby. Nie, no niby.
Pociąłem się.
Pociąłem się.
S.
Ale nie wiem. Ja pierdzielę. Zapromuj mnie na TikTok.
No ja cię, no ja cię, ja cię oznaczam pod filmami.
Ja oznaczam pod filmami.
No to tyle. Tyle mogę zrobić.
Tyle.
Więcej nie, więcej nie. No kto ma, to ma? Ja słyszę strzały w mikrofonie.
Ja strzały.
To Dominik.
Dobra, dobra. S, S.
Ktoś mnie przebił.
Dobra, ale z, to widzowie, pamiętajcie o giveawayu na sto subskrypcji. Jak wbijecie sto subskrypcji, będzie emotka za dwieście do wygrania. Mamy na razie pięć subskrypcji, więc jest no, no nawet
Wiecie, że coś ci się nie podoba, ale czemu niby psuje?
no bo, no bo, bo ja oddzielnie robię, że jeden na jeden jest.
To, to mam wyjść?
Poprosiłbym.
A to wejdę do centrum.
To wejdź do centrum. To się wytnie, to e, trzeba załatwić borowiczki. O! Dobra. Pamiętajcie o...
Weź. Ja, ja nie wiem. Masz bota czy co?
No.
Przyznaj się, no coś musisz mieć. Ty wszystko mi trafiasz. Jeszcze nie było jednego, ani jednego shota, którego mi zmisowałeś.
Dobrze. No widzowie, a, zgłaszajcie się w komentarzach. Wymyślajcie też nazwę. Wymyślajcie nazwę, ale ja nic nie trafiam.
No. <laughs>
dwadzieścia pięć odjąć dziewięć to jest... Jeden punkt! Nice!
Dobra, nie ma.
Co?
dwieście. No widzowie, a...
Właśnie wbijać mojego TikToka, pandanonek kropka dziesięć.
Yy, no to chwilę, jak będziemy się dojeżdżać, ci powiem, bo to może nie słychać. Wbijajcie na TikToka pandanek kropka dziesięć. Wbijajcie na tego TikToka.
Ja pier... Dobra, to sto siedemdziesiąt może walnę tobie.
Nie, pompa nie strzeliła. Jeszcze siedem rund.
trzynaście to... Czyli poza odcinkiem nic nie ma. Szygi?
Widzowie, potnę go, potnę go. Nie macie. Łatwo! Piszcie w kom- widzowie, piszcie w komentarzach, um, jaki challenge.
Co? Jeszcze schody. Zabiłeś mnie.
Łatwo. Dlatego masz trzy. Dodatkowymi.
A, dodatkowo. Coś...
A.
Coś, coś w planach, tak zgodnie z planami.
Yy, widzowie, pamię-
Jak ja się jeden dostanę, to się popłacę.
widzowie, pamiętajcie, że mogą być poprawki. No i jak przegracie.
Nie, kur... Ale wy się popłacę, jak się nie...
Luna, luna. Już nagrywamy, czy jak?
Ja nagrywam.
Yy, no.
Czekaj, bo ja wygrywam to!
Ale już nagrywamy, czy jak? Bo nie wiem.
O!
Masz kolejne dodatkowe, mieć dziewiętnaście.
Papier. Chłopiec daje kraka w sekundę.
Pamiętaj, jest jedna dodatkowa seria.
No tak, ja właśnie robię tą ostatnią dodatkową, brakuje mi jednego wina. Dobra, nie mam, nie mam, nie dostaję się.
Ale będziesz miał jeszcze jedną dodatkową. Jeszcze osta-
Dobra, z, dobra, e, jeszcze tylko została mi... A je...
Dobra, no to ty wyjdź, znaczy, bo ja już będę, ja będę to montował potem, e, potem będę to montował.
I do widzenia. Elo widzowie. Nie da, pan Danonek się nie dostał.
Po prostu słaby. Wydaje mi się, że można go dać. Ja bym dał.
Nie no, y, ale może poprawki robić, mówiłem widzom. Może poprawki, będziemy tu robić poprawkę. Nara.
Widzowie, Szymek na padzie.
Nara. Ja